Witam, drodzy widzowie, w szósty dzień naszej podróży po Korei Południowej. Znajdujemy się na Seoul Station. Siedzimy w pociągu KTX i jedziemy do Busan. Także widzimy się na miejscu. I jesteśmy na miejscu. Szybko, sprawnie, komfortowo, punktualnie. Można? Można. Witamy w Busan, drugim co do wielkości mieście w Korei, liczącym ponad 3,7 miliona mieszkańców, a w całej aglomeracji Busan mieszka ponad 4 miliony ludzi. Całe miasto składa się z 15 dzielnic, a my udajemy się do części zwanej Haeundae. Znajdujemy się w Busan przy plaży Haeundae, w dzielnicy o tej samej nazwie. Jest to jedna z najsłynniejszych plaż w Korei Południowej, rocznie przyciągająca ponad 10 milionów turystów. Szerokość plaży to 40 metrów, a jej piaszczysta część ma długość prawie 1,5 kilometra. Ja wam tu opowiadam o plaży, ja muszę szybko biegnąć, kupić sobie parawan i zarezerwować miejsce na plaży na jutrzejszy poranek. Mieliśmy 2 godziny czasu przed zameldowaniem się w hotelu. Zjedliśmy szybki obiad, który wyglądał tak. I był bardzo dobry, ale nie będę go recenzował, bo kurczak już był wczoraj. Hotel kosztował 184 zł za dobę. Jesteśmy tutaj 4 noclegi. Naprzeciwko jakiś dźwig, bo budują jakiś nowy hotel. A pokój wygląda tak.
Myślę, że jak za taką cenę to naprawdę jest mega w porządku. I na koniec pierwszego dnia zapraszam na nocny spacer ulicami Busan. Tak jak wspominałem na początku, Busan jest miastem portowym, także nie powinna dziwić wszechobecność owoców morza pod wszelakimi postaciami.
No. I kraby pod spodem są.
300 tysięcy za 2 kg.
Wonów, no. Plus minus 2 kg.
300 tysięcy wonów za około 2-kilogramowego kraba królewskiego, czyli jakieś 800 zł. No tanie to jedzenie nie jest.
Cześć, witamy Was w drugim dniu naszego pobytu w Busan. Jesteśmy w Blue Line Park i jedziemy uroczo położoną kolejeczką wzdłuż wybrzeża. Przejazd taką kolejką kosztuje 40 tysięcy wonów za dwie osoby. Próbowaliśmy przejechać się tą kolejką wczoraj wieczorem, ale z uwagi na to, że był to czas, kiedy był zachód słońca, kolejka była dość znaczna, nie udało nam się już kupić biletów na te późniejsze pory. Przyszliśmy dzisiaj rano, około godziny 9, udało nam się kupić bilety na godzinę 10:30, czyli tak było jeszcze półtorej godziny oczekiwania. Po wejściu do kolejki okazało się, że osoby, które przyszły po godzinie 10, niestety musiały już kupować bilety na godzinę najwcześniej 15. Także jeśli chcecie jechać taką kolejką, musicie tutaj niestety uzbroić się w troszkę cierpliwości, a niestety nie ma możliwości w chwili obecnej rezerwacji przejazdu tą kapsułą w sposób internetowy. I jest to tylko obostrzenie dla turystów z zagranicy. Osoby posługujące się koreańską kartą płatniczą mogą taką rezerwację internetową uczynić. A przypominam, jeśli już jesteście w Busan, to jazda tą kolejką jest obowiązkowa, tak samo jak kupienie oscypka w Zakopanem albo rozstawienie parawanu na plaży nad Bałtykiem. Wzdłuż trasy tej kolejki, tuż pod nami, biegnie także ścieżka dla pieszych. My wykupiliśmy bilet w jedną stronę, także podróż powrotna odbędzie się właśnie tą ścieżką. I tak oto odbyliśmy sympatyczną przejażdżkę ze stacji Mipo do stacji, uwaga, muszę przeczytać, Cheongsapo, chyba tak to się wymawia. Na stacji Cheongsapo zmieniliśmy środek transportu na tak zwany pociąg plażowy, który jedzie równolegle do trasy kapsuł, którymi się poruszaliśmy, i znaleźliśmy się na plaży Songjeong. Jest to mekka koreańskiego windsurfingu i surfingu. Chociaż ja nie znam żadnego koreańskiego surfera, ani żadnego tu nie widzę.
A nie, przepraszam. Jest trzech koreańskich surferów. Tam są w pomarańczowych kamizelkach, uczą się surfować. Żartowałem z tym surfingiem. Na temat koreańskiego surfingu nie mam żadnego pojęcia. I przy okazji wspomnę o cenach tego środka transportu, którym się poruszaliśmy, czyli ten odcinek pomiędzy stacją Cheongsapo a Songjeong, gdzie się aktualnie znajdujemy, kosztował za dwie osoby 16 tysięcy wonów, czyli jakieś chyba około 40 zł, ale nie jest to tego warte moim zdaniem, także zdecydowanie lepszym wyborem w tym momencie byłoby przejście tej trasy pieszo, tą ścieżką, która wiedzie wzdłuż wybrzeża. A my zmierzamy do świątyni, której nazwę widzicie tuż za mną na tablicy informacyjnej. Widzicie także pewien symbol, który akurat w naszym kraju bardzo źle się kojarzy. Niemniej został on przywłaszczony przez pewnego austriackiego malarza, którego nazwiska nie będę wymieniał. A w sanskrycie symbol ten dosłownie oznaczał przynoszący szczęście. W Polsce również możecie spotkać tego typu symbole. Chociażby na południu Polski, w Tatrach, często można spotkać tego typu symbol o nazwie Krzyżyk Niespodziany. Początkowo planowaliśmy pokonać odcinek z plaży Songjeong do świątyni buddyjskiej, do której zmierzamy, autobusem, ale stwierdziliśmy, że odcinek 2 km to nie jest jakieś duże wyzwanie. No i okazało się to lepszym wyborem. Dużo fajniej odkrywa się jakieś miejscowe niuanse, idąc wolnym spacerkiem wzdłuż wybrzeża. Mijamy małe przystanie rybackie, ludzi zbierających owoce morza, miejscowe osoby jedzące coś przy wybrzeżu. Na pewno dużo więcej można zobaczyć niż jadąc autobusem. No i trafiliśmy w końcu do celu naszej pieszej wycieczki. Przetarcie było ciężkie. Zmierzaliśmy przez pola ryżowe, pola minowe i nie wiem co jeszcze, ale najważniejsze jest osiągnięcie celu.
A na mapce, która jest umieszczona przed wejściem do świątyni, możecie zobaczyć, że wszystkie budynki i ścieżki układają się w kształt smoka. Figury, które za mną widzicie, a jest ich równo 12, są przedstawieniem chińskich znaków zodiaku i pełnią one rolę strażników wejścia do świątyni. Koreańczycy na tych figurach umieszczają pieczołowicie monety. Te monety umieszcza się tutaj na szczęście.
Miejsce jest piękne, cudowne i warto było tutaj przyjść. Naprawdę, jedno z najpiękniejszych widoków, jakie można zobaczyć.
A ja osobiście nie dziwię się popularności tego miejsca. Jest godzina około pierwszej po południu w środku tygodnia. Odwiedzających jest tutaj bardzo dużo. Szczególnie oblegane jest miejsce, w którym przed chwilą byliśmy, czyli ten klif, z którego rozpościera się wspaniały widok na całą świątynię. Robi wrażenie. Tuż nad bramą, którą przed chwilą mijaliśmy, widzieliśmy napis The Most Beautiful Temple in Korea. Co prawda byłem w dwóch tylko świątyniach w Korei, ale rzeczywiście ta jest najpiękniejsza. Każda kartka pod każdym lampionem, który tutaj nade mną widzicie, to życzenie jednej konkretnej osoby. A jeśli sami osobiście chcecie zamieścić takie życzenie, to musicie zapłacić 30 tysięcy wonów. Muszę zaktualizować cennik, który przed chwilą podałem. Życzenia pod lampionem kosztują 30 tysięcy wonów, a życzenia, które wiszą na tych listkach, które znajdują się nade mną, kosztują 10 tysięcy wonów. Także promocja. I to jest tak zwany mini wish.
Spróbujemy trafić pieniążkiem do miseczki i wtedy życzenie się spełni.
I teraz jak leci?
Drugie pudło. Nic z tego.
A,
Może ty będziesz miał szczęście.
zobaczymy. O! Pan trafił.
O!
<laughs> Trafiony. A ten już nie? Ale jeden trafiony.
Ale jeden. Opuszczamy tą wspaniałą świątynię. Jest to miejsce, które w Korei do tej pory wywarło na mnie zdecydowanie najlepsze wrażenie. Pięknie położona świątynia, w pięknym miejscu, zdecydowanie miejsce warte odwiedzenia. Polecam serdecznie.
Mniej obładowany.
A tuż za nami widać kolejkę relacji Mipo-Songjeong. To jest trasa, którą my rano pokonaliśmy w połowie za pomocą tych kapsuł w pięknie położonych okolicznościach przyrody, a drugą część trasy pokonaliśmy właśnie tą kolejką. Odległość pomiędzy tymi stacjami dwoma to jest niecałe 5 km i tak jak wspomniałem rano, trasę powrotną wykonujemy właśnie takim oto deptakiem za pomocą własnego napędu, czyli na piechotkę. A idąc tym deptakiem jest oczywiście możliwość zejścia na samo nabrzeże albo na fajne punkty widokowe, które oczywiście po drodze odwiedzimy. I przed nami właśnie pierwszy z nich. To jest jeszcze lepszy. A tutaj mamy bardzo fajną część tego pomostu ze szklanym dnem, szklaną podłogą. Znowu mi się uaktywnił mój lęk wysokości. Boję się.
No i jesteśmy z powrotem przy stacji Cheongsapo i trafiliśmy w takie jakieś dziwnie spoterskie miejsce, gdzie nie wiedzieć dlaczego ludzie bardzo chcą sfotografować i sfilmować przejeżdżający na przejeździe kolejowym pociąg. Też sfilmowałem. Ale to dla was, specjalnie dla was.
Felt the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you.
감사합니다. 쭉 들어가셔서 좌측입니다. 도킹 포인트에 left the exit on the right.
Okay. Thank you. W taki oto szybki sposób znaleźliśmy się na szczycie wieżowca LCT The Sharp. Ten wieżowiec ma prawie 412 metrów wysokości, wybudowany został w 2019 roku, a ja zapraszam Was do podziwiania razem ze mną pięknych widoków na całe Busan.
Felt the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive.
Jaki jest koszt wjazdu na ten wieżowiec? Zapłaciliśmy 40 500 wonów, przy czym mieliśmy 25% zniżki za to, że korzystaliśmy z kolejki, którą widać tam na dole. Krótkie podsumowanie. Czy opłaca się wyjeżdżać na ten wieżowiec? Może i się nie opłaca, ale warto. Jedyny minus tego miejsca jest taki, że ten tak zwany Shocking Bridge ma bardzo mocno porysowaną podłogę i niewiele przez niego widać, ale za to z pozostałych okien widok na Busan przepiękny.
Thank you for waiting. We'll go down to the first floor in 48 seconds with your staff.
Kamsahamnida. Dokładnie 48 sekund zajął nam zjazd z 98 piętra na parter budynku. Pokonaliśmy dzisiaj 17 km na własnych nogach, nie licząc odcinków pokonanych kolejką i kapsułką. Także pora zjeść coś dobrego. Podali nam obiadek, czyli ramen z krewetką dla Niny, mój tradycyjny kotlet koreański. Pokazuję Wam, jak to wygląda. Wygląda obłędnie i kosztowało, uwaga, za dwie osoby 80 zł. Nina, jak test ramenowy?
Obłędnie dobre, bardzo dobre, pychota.
I nastąpiło idealne kulinarne podsumowanie tego fajnego i wspaniałego dnia. Byliśmy na bardzo pysznym jedzonku, za które zapłaciliśmy za dwie osoby 80 zł razem z napojami. Ja miałem tradycyjny koreański kotlet, do tego był rosołek, coś w stylu rosołku z udonem. Wyczuwalny był smażony czosnek, bardzo pyszne. Oczywiście do tego banczany. Ninka miała
Jakże koreańsko ramen.
razem z krewetką.
Razem z krewetką i banchanami.
Nie będę tutaj się bawił w wielkie krytyki kulinarne, nie jesteśmy wybitnymi specjalistami w tej dziedzinie, aczkolwiek z punktu widzenia przeciętnego i zwykłego turysty jedzenie było naprawdę z górnej półki bardzo smaczne. Do zobaczenia jutro.